Hello everybody! Dzisiaj zaczniemy tak nietypowo. Widzicie dwa Pokemony i dzięki nim nauczymy się dzisiaj angielskiego. Zaraz się dowiecie jak. Jeżeli ktoś z Was nie zna, to ten Pokemon to Pikachu, a ten Pokemon to Squirtle. Ale to nie jest ważne. Dzisiaj te Pokemony nam będą tutaj służyły jako takie, jakby to powiedzieć, skojarzenia. O. Pikachu, tak jak tu widzicie, Pikachu będzie symbolizował did, a Squirtle będzie symbolizował ed. Widzicie, końcówka did, nie końcówka, operator did i końcówka ed. Natomiast to, co tu u góry widzimy, to Pokeball. Jeżeli ktoś nie zna Pokemonów, to Pokeball to jest takie urządzenie, w którym się trzyma Pokemony. One się tam chowają. I ten Pokemon będzie nam symbolizował zdanie. Jakieś zwykłe zdanie. I teraz zobaczcie, jaki mamy problem. Jeżeli by Pikachu chciał wejść do Pokebola, tak żeby w nim w całości się zmieścić, no to czy Squirtle też się zmieści? No nie zmieści się. I o co w tym chodzi, że on się nie zmieści? Jeżeli mamy zdanie, to w nim może być albo Pikachu, albo Squirtle. Jak Pikachu wejdzie, to szansę ma Squirtle. A teraz jak to odniesiemy do angielskiego? Zaskoczę Was, bo się da. Weźmy sobie zdanie, jakieś zdanie z końcówką ed. Mam nadzieję, że pamiętacie, że końcówkę ed dodajemy do regularnych czasowników, jeżeli chcemy zrobić czasownik w formie przeszłej, czyli powiedzieć, że coś się już wydarzyło. Załóżmy, że dzisiaj grałam. Jest to akurat prawda. Grałam dzisiaj w grę, więc napiszę takie zdanie. I played a game today. Myślę, że doskonale znacie takie wyrażenie play a game, grać w grę, a dodam tutaj końcówkę ed, bo chciałam powiedzieć, że w tą grę grałam. Podkreślę tą końcówkę na niebiesko, tak jak niebieski kolor ma Squirtle, więc to jest nasz edek. I teraz zobaczcie, czy w tym zdaniu gdziekolwiek mamy w ogóle didka? Czy jest gdzieś tu Pikachu? Nie ma. Kiedy się pojawi, jeżeli chciałabym powiedzieć, że nie grałam w grę? Akurat to by było kłamstwo, gdybym powiedziała, że dzisiaj nie grałam. Dlatego napiszę zdanie, że nie grałam w grę wczoraj. Jest to prawda. Więc tak, zaczynam znowu od I i potrzebuję pomocy Pikachu. Potrzebuję did w formie przeczącej. I didn't. I teraz zobaczmy. Mamy didn't w zdaniu. Podkreślimy sobie je na żółto, czyli na kolor Pikachu.
I teraz skoro mamy już Pikachu w naszym Pokeballu, czyli w zdaniu, to czy zmieści nam się też squirrel? Pamiętacie, co mówiłam na początku? Niestety, zobaczcie. Albo jeden, albo drugi. Nigdy naraz. Nie zmieszczą się naraz, po prostu nie zmieszczą się. Więc skoro tu już mamy Pikachu w tym zdaniu, czyli didn't, no to musimy pozbyć się squirrel z czasownika, żeby było miejsce. Czyli będzie I didn't play a game. I zmienię jeszcze ten wyraz dzisiaj na wyraz wczoraj, żeby to zdanie było prawdziwe. I didn't play a game yesterday. Zobaczcie. Albo mamy squirrel, albo mamy didn't. Nigdy naraz. One się wykluczają. Możemy sobie też zapamiętać, jest takie powiedzenie, jak jest didek, to nie ma edka. Ok, a teraz załóżmy, że chciałabym zapytać Was, czy wygraliście w jakąś grę dzisiaj. Myślę, że odpowiedź znam, ale może ktoś z Was by mnie zaskoczył. Więc pytania zaczynamy znowu naszym operatorem, czyli w tym wypadku naszym operatorem jest did w czasie past simple. Więc zaczynam od did. Podkreślę sobie je od razu na żółto, bo did to jest słowo, które reprezentuje Pikachu. Did you, czy wy, mam nadzieję, że pamiętacie, że you ma dwa znaczenia. You znaczy wy i you znaczy ty, ale akurat was pytam wszystkich. Did you? I teraz jestem ciekawa, czy będziecie znali odpowiedź, czy w tym miejscu potrzebuję czasownika play czy played. Zastanówcie się. Mamy już did. Niestety nie słyszę waszych odpowiedzi, więc nie będę udawała, że odpowiedzieliście dobrze, jeżeli tego nie słyszałam. Więc po prostu wam napiszę did you play bez końcówki ed, bo albo didek, albo edek w jednym zdaniu. Kto w ten sposób chciał zrobić? Gratulacje. Did you play a game today? Czy ty grałeś w grę dzisiaj? I to jest nasza teoria. Teraz przejdźmy może do praktyki. Zobaczcie, macie tutaj taką ramkę. W ogóle to jest strona 61 w ćwiczeniach.
Nasze Pokemony już może odłożę na bok. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Więc tak, mamy tutaj ramkę w zadaniu pierwszym i mamy tu, gdzie plusik, dawać formę oznajmującą, czyli naszą formą oznajmującą możemy sobie powiedzieć, że będzie Pikachu. A tu mamy dawać formę przeczącą, czyli naszą przeczącą powiedzmy będzie Squirtle. Mam nadzieję, że się nie przewrócą w trakcie pisania. Więc zobaczcie, podstawowy czasownik to go. Drugą formę już poznawaliśmy, jest to went. Ale kiedy chcielibyśmy zrobić przeczenie, to znowu sięgamy po didn't i wtedy czasownik went z powrotem wraca jako go. Spójrzmy na tą sytuację. Mamy podstawowy czasownik sleep. W drugiej formie to slept. Żeby zrobić pytanie, potrzebuję didn't. I teraz co robi czasownik sleep przy didn't? Jest w podstawowej formie. Slept jest tylko jako zdanie oznajmujące. Ok. Tu mamy czasownik take. Mamy przeczenie didn't take, a nie mamy formy przeczącej, formy, przepraszam, oznajmującej. Kto pamięta? Jestem ciekawa, bez podpowiedzi. Uwaga, 3, 2, 1. Took. Druga forma to took. Taką samą sytuację mamy tutaj przy have. Mamy przeczenie didn't have, a nie mamy drugiej formy. Druga forma to 3, 2, 1. Had. Ok, następnie mamy sytuację z eat. Mamy eat, podstawowy czasownik. Ate, forma przeszła, a przeczenie nie jadłem. Didn't eat. Dobrze, te trzy podpunkty, te trzy przykłady, drink, bring i meet, chciałabym, żebyście zrobili sami. My sobie przejdziemy natomiast tutaj do zadania drugiego, gdzie mamy zdanie oznajmujące i mamy też jego przeczenie. Więc będziemy musieli zmieniać zdanie oznajmujące na przeczenie. Zobaczcie, weźmy sobie ten przykład stayed. Jaką tutaj możecie znaleźć końcówkę w tym wyrazie? Podpowiem Wam obrazkiem. Końcówka ED. Jest ona tutaj. Zakoloruję ją na niebiesko, kolor Squirtle. Czyli w tym pierwszym zdaniu siedzi Squirtle. Kiedy zrobiono przeczenie Elena and Amy, pojawił się didn't, a didn't to końcówka Pikachu, czyli Didn't zakolorowałam na żółto. I zobaczcie, nie ma już tutaj końcówki ed, nie ma squirrel, bo jest Pikachu. Jeden Pokémon w Pokeballu, jedno słówko w zdaniu. Dobrze, weźmy sobie drugi przykład. The first night Elena slept well. Tutaj mamy akurat czasownik nieregularny. Slept. Jest to forma przeszła czasownika sleep. Więc chcemy zrobić przeczenie. The first night Elena, potrzebujemy didn't. I co się stanie z czasownikiem slept? On jest na drugiej formie, a w przeczeniu wróci on z powrotem do pierwszej formy, czyli to będzie sleep, didn't sleep. Kolejne trzecie. The spider went inside Elena's sleeping bag. Pająk wszedł do śpiwora Eleny. Mamy tutaj went, czasownik w drugiej formie i musimy zrobić przeczenie. Went to druga forma czasownika go, więc tutaj będzie the spider didn't go. I znowu chciałabym, żebyście spróbowali zrobić czwarty i piąty przykład samemu, żeby Wam troszkę ułatwić to. Tutaj mamy czasownik brought. Jest to druga forma czasownika bring. B, R, I, N, G. Natomiast tutaj mamy czasownik ate. Myślę, że to już każdy powinien wiedzieć. Jest to forma przeszła czasownika eat. Mam nadzieję, że zrozumieliście wszystko.